Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, tu Phantasy, a to jest rozgrywka z League of Legends. Gram tym razem solo queue. Ja gram Urgotem, w moim teamie są jeszcze Nautilus, jako support mi się wydaje, Doktor Mundo, Aniwka i Darius, a w przeciwnym teamie są kolejno Lux, Renekton, Vayne, Sona i Darius. Dobra, to ja tutaj nie czekam, idę obstawić nasze buffy, nawet nie tyle, żeby tutaj Munda nie zgangowali, czy po prostu ich nie zrobili.
Welcome to Summoner's Rift.
Bo Mundo chyba będzie zaczynał, nie wiem, od Wraithy i Red? Przynajmniej ja bym to tak widział. No, tu idzie już do nas Nautilus.
30 seconds until minions spawn.
Chwila, czyli jednak... Czyli jednak zaczyna od Reda. Nie chcę, żeby stilnęli mu. Prawdopodobnie będzie potem szedł w tą stronę i zrobi te blue. Z niewiadomych mi...
Minions have spawned.
O, Anivia AFK? A nie. No dobra. Już myślę, mogę iść na linię. Tutaj na bocie będziemy się mierzyli z Vayne'ą i Soną. Oni mają supporta z leczeniem, więc może być ciężko. Ale zobaczymy, jak to będzie na tej linii. Urgot jest dobrym AD carry właśnie z powodu itemów, jak się na niego składa, jest strasznie tanki i dzięki temu ma też damage dzięki swoim itemom. Powiedziałbym nawet, że to taki carry, anty-carry carry.
Widać tutaj przeciwny team troszeczkę puszuje. W last hitach jest 9 do 10. Vayne ma jednego więcej last hita. Vayne zdecydowała się na drugi level wziąć W. Jest to skill, który daje jej... Ale mnie schitała. Daje jej dodatkowy true damage co trzeci cios. No, myślę, że ta akcja wyszła na naszą korzyść. Udało nam się zmusić trochę do odwrotu tą Sonę. Ulala, ale teraz last hitów. 18 do 15. I tak mam więcej od Vayne. Cofa Irene, tfu, Nautilus.
First blood.
Dobra, nie ma co gonić. Nie mamy szansy jej złapać. Postaram się zebrać jak najwięcej teraz tych last hitów tak, żeby nie puszować linii. Przez co Vayne z przeciwnego teamu powinna trochę tracić. Kurczę, straciłem miniona, bo liczyłem manę. Myślę, że teraz następny przedmiot kupię łezkę.
An enemy has been slain.
Dobra. Uuu.
You have slain an enemy.
Uuu. Biedna Sona.
Nautilus kupił warda, pewnie go tutaj gdzieś postawi teraz. No, na rzece. I idzie wspomóc mida, czy albo sprawdzić po prostu dżunglę. No, Vayne widać, że nie zna się za bardzo na rzeczy, puszuje sobie linię. Ja za chwilę będę miał ultimate'a, znowu będziemy mogli zabić. Aniwka właśnie powiedziała, że na midzie ktoś zniknął. Zobaczymy to zaraz. Vayne powinna podejść do nas.
Ally has been slain.
Właśnie, Lux z mida zabiła na topie Munda. Linia się puszuje w naszą stronę, więc za chwilę powinno mi się udać złapać Vayne. O proszę.
Ally has been slain.
Niestety nie udało się jej zabić. Ale dalej mam potężną przewagę w złocie. Już teraz mogę bez obawy ostro pusznąć tą linię. Zwłaszcza, że przed chwilą wydaje mi się, że widziałem obcego junglera na górze. Vayne dalej ma piąty level. Wydaje mi się, że powinna już mieć niedługo szósty. O właśnie. Ja się tutaj rekoluję. Może przy okazji spojrzymy na pozostałe linie. Tutaj Anivia dobrze sobie radzi nawet z tą Lux. Jedyny jej kill to nie z jej linii. Na topie Darius widzę ma problemy odrobinę. Może spójrzmy na last hity. No, w last hitach wygrywa jeszcze z tym Renektonem, a moje last hit 51 oraz Vayne 48. W last hitach jest nawet nie... Wydawało mi się, że będzie większa różnica na moją korzyść, jeśli mam być szczery.
Manamune, jak widać, daje nam sporo przydatnych statystyk, takich jak mana regen, z tych najbardziej oczywistych, oraz AD. Naprawdę sporo tego później jest. No Boże.
Enemy has been slain.
No, udało nam się zabić Wayne'a. Oczywiście po raz kolejny nie trafiłem z mojego E. O, widzę, że chcą dajwować. Ale Sona trzyma się w bezpiecznym dystansie od nas. Zobaczymy, czy uda się nam podejść na tyle blisko, żeby Nautilus zdołał zużyć swojego ultimate'a.
Killing spree.
No jak widać, ten flash Dariusowi za dużo nie dał. Można było się domyślić, że tutaj będzie się próbował flashać, więc obstawiłem drugą stronę.
Your team has destroyed a turret. Enemy double kill.
Uuu, Lux wrzuciła naprawdę ładne combo. Zdobyła dzięki temu 2 kille. <sighs> To może być teraz problem dla Anivii. Jeszcze może nawet nie teraz, ale kiedy wróci się po przedmioty. Do Brutalizera brakuje 100 złota, więc nie ma nawet sensu sprzedawać tych dwóch potów. Myślę, że kupię sobie po prostu na razie te dwa longswordy i idę normalnie na linię. Tutaj na górze Darius nawet pomimo przewagi Renektona nie najgorzej dalej sobie radzi, chociaż Renekton zaczyna farmić lepiej od niego. U nas na bocie pusznęliśmy już tureta. Tylko nasz turet został pusznięty na bocie, znaczy się przeciwnika, nie nasz. Uuu, Vayne ma już Bef Sworda. Widzę, że zdecydowała się na raszowanie właśnie Bef Sworda, pomimo braku butów, co może być dla niej zgubne.
You have slain an enemy. Enemy rampage. Enemy double kill.
Proszę, udało mi się zgarnąć drugiego killa. Już się nie będę kłócił z Nautilusem o farmę, pomimo że mi tu zabiera.
Zobaczmy, czy tu możemy jakoś pomóc.
Killing spree.
No, udało się zdobyć kolejne zabójstwo. Darius już ma 0-2. O, teraz może powiem krótko o item buildzie. O, jak widzieliście, robię najpierw Manamune. To zależy, jak naprawdę mocno mnie jadą na linii, to wolę najpierw latarkę złożyć. Ale tak to składam Manamune, Tłuczek albo Brutalizer, jak kto woli naprawdę. Mercury Treads, ewentualnie Ninja Tabi. Znowu zależnie od teamu przeciwnika. I teraz o, Lux czeka na steala. Dobrze, nie udało się stealnąć, ale blisko było. Mieliśmy szczęście. Przydałby się jakiś lifesteal. Za chwilę będę miał więcej armora, więc już z Wayne'ą będę mógł spokojnie walczyć 1 vs 1. Teraz wolę jeszcze nie ryzykować. Chociaż myślę, że już bym też dał jej radę. Mam lepszą farmę, więcej zabójstw. Dobra, to może ja się wycofam.
Your turret has been destroyed.
Albo pójdę pomóc zabić Lux.
An ally has been slain. Down.
O, jaki ult. Dobra, teraz jak najszybciej udam się na topa. Frozen Hearta zamierzam składać. Frozen Heart to jest bardzo dobry przedmiot na Urgota. Daje nam dużo defensywnych statystyk i pozwala nam też sporo przetrwać.
Your team has destroyed a turret.
Uuu. Dobra. Tego nie było.
An enemy has been slain.
2 za 2.
Double kill. An ally has been slain.
Jest 11-9. Gra.
An ally has been slain.
Nie powiedziałbym, że wyrównana, bo tutaj w moim teamie to ja mam prawie wszystkie kille, a w teamie przeciwnym Lux. Ale wydaje mi się, że u nas jest lepiej, jak AD carry zgarnia mimo wszystko. No dobra, chciałem się zapytać, czy mogę blue. No jak widać, chcę oddać Aniwce. Dobra, teraz już jak mamy te wszystkie itemki, to myślę, że możemy grać już na Renektona.
Your turret has been destroyed. An enemy has been slain.
Ulala. Nie podoba mi się to. Dobra, jakoś udało się wyjść.
Killing spree.
Nie wiem, dlaczego ten Renekton zaczął recallować. Chyba to już był po prostu troll.
Your team has destroyed a turret.
Bo nie miał szans już tego przeżyć. Dobra, to teraz co, będziemy dive'owali ich?
An enemy has been slain.
SS Lux. No to zaraz może gdzieś tu przychodzić nawet.
Myślę, że się wycofam. No, ten Mundo też już się cofa. Mogę tutaj bezpiecznie recallować? Raczej tak. Swoją drogą fajna skórka do Renektona. Podoba mi się. Ale nie wiem, czy nie jest lepszy ten wiejski Renekton. Czyżby? Myślałem, że go zabiją. O, Sona się ładnie wystawia. Ciekawe, czy będą siedzieli w krzakach.
Killing spree. You have slain an enemy. An ally has been slain. Enemy double kill.
Udało się Aniwce zabić go, czy nie?
Enemy has been slain.
A nie, Darius go zabił.
You have slain an enemy.
Ale widzę, że szybki surrender. Dobrze, to koniec tej rozgrywki.
Victory!
No, cześć, zapraszam na następny.